Różne wpadki notowały największe firmy na świecie. Coca-Cola wyprodukowała kiedyś nowy smak coli, który, jak się okazało, nie smakował jak cola, w związku z czym nie był to sukces. W USA wyprodukowano kiedyś niskokaloryczne chipsy, które, jak się okazało, wywoływały biegunkę i nietrzymanie moczu. O takich rzeczach jak wybuchające baterie telefonów komórkowych nawet nie będę wspominał, ale tak idiotycznej wpadki jak...
Ja bardzo pana przepraszam, bo pan widzę krąży wokół tych półek z butami.
Tak?
Ja tak się składa, że jestem tutaj sprzedawcą. Może był pan zainteresowany kupnem takiego buta? Bardzo dobre, pomarańczowe buty. Kanału sportowego.
Ale to jest zwykły but z naklejką.
Nie, nie, proszę pana, to jest bardzo niezwykły but z bardzo niezwykłą naklejką. Aerodynamiczny, naklejka też jest aerodynamiczna, tu jest wszystko. Aero.
Panie, przecież to schodzi.
Tak, nie, nie, bo to nie, nie, to nie tak, nie, nie, tak.
Ale dobra, to przecież to są takie same buty.
Tak. No, tyle, że te są z naklejką.
I ten ile kosztuje?
600.
A ten?
500. Tak.
Panie, spierdalaj pan. Ale tak idiotycznej wpadki jak szklanki kanału sportowego, które nie są szklankami kanału sportowego, to nie pamiętam. Być może nie wszyscy wiedzą, ale do niedawna w sklepach można było kupić szklanki w kartonach kanału sportowego. Jak wiadomo, karton wyrzuca się zaraz po rozpakowaniu, no a potem zostają same szklanki. Szklanki te były robione na dwa sposoby. Czyste, bez naklejki, albo z naklejką. Te bez naklejki miały zasadniczą przewagę nad tymi z naklejką, mianowicie nie trzeba było odlepiać naklejki. I to był ich wielki plus. Ok, zatrzymajmy się na chwilę w tym momencie. Wiele osób zarzucało nam, że te naklejki Z tych szklanek się odlepiają. No chciałem powiedzieć, że dzięki Bogu, że się odlepiają, bo gdyby się nie odlepiały, to już naprawdę nic by nie działało. A tak przynajmniej jedna rzecz zadziałała tak, jak miała zadziałać, czyli się odlepiała. Dzisiaj poszedłem sobie do sklepu i kupiłem kilka różnych szklanek i innych kieliszków. Tu jest naklejka, patrzcie. I to chodzi o to, żeby tą naklejkę odlepić, a nie żeby gościom podawać z naklejką. Tu też jest naklejka i też na tym kuflu. Chodzi o to, żeby ją odlepić, a nie ludziom podawać. Patrzcie, gdzie kupiłem kufel. Zobaczcie, stać mnie było na kufel za 19 zł. I tak samo z talerzy. Odlepia się naklejkę. Znaczy, po to te naklejki... Znaczy ja nie wiem, po co one są, ale zasadniczo po to, żeby je odlepić. I taką samą funkcję spełniały naklejki kanału sportowego. Mianowicie należało je odlepić. Ale już nie zadawajcie mi pytań, po co naklejać naklejki, które z założenia mają być odlepione, bo ja tego w ogóle nie ogarniam. Znaczy, to jest bez sensu i wiem to. No ale jakoś tak się to robi. No więc w sklepach można było kupić czystą szklankę bez żadnej naklejki, albo czystą szklankę, z której należało tylko odlepić naklejkę i była też zwykłą, czystą szklanką. I to jest normalne, znaczy ludzie kupują szklanki. Ja myślę, że podobnie jak większość osób dorosłych, zdarzyło mi się w życiu kupić szklankę, albo kieliszek, albo cokolwiek innego. No ludzie to kupują, to jest w porządku. Ale co ma do tego kanał sportowy? Jako że nigdy nie zamierzałem handlować szklankami, widelcami, nożami, garnkami, patelniami, znaczy nie sądziłem, że będę to robił, no to postanowiłem zapytać ludzi, którzy za cały ten koncept byli odpowiedzialni, co tam się w ogóle odwaliło. No i okazało się, że to jest jakiś wielopoziomowy fuck up i że po prostu na każdym etapie coś, co mogło pójść źle, poszło źle. Zaczynając od tego, że równocześnie do sprzedaży miały trafić m.in. kufle grawerowane kanału sportowego, takie solidne kufle na piwo, ale kilka miesięcy temu ich produkcję zlecono w Rosji. No i jak można sobie wyobrazić, produkcja nie doszła do skutku. Branding szklanek to miks niezrozumienia z niedopowiedzeniem, a na koniec jeszcze wdała się w to wszystko presja czasu, presja skali, presja finansowa, presja pod tytułem ej, no nie możecie teraz mówić, że coś tam jest nie tak, bo przecież wszystko jest popakowane, zaraz wyjeżdża, to już jest w kartonach, to już jest na tirach, to tego już się nie da wstrzymać. A i tak, jak się okazało, o czym prawie nikt nie wie, no część towaru wstrzymaliśmy, bo te naklejki to nie jest coś najgorszego, co mogło się pojawić. Były jeszcze gorsze naklejki, ale tam już poszła bardzo ostra interwencja i zostały zerwane na czas. Więc jeśli wam się wydaje, że tego nie dało się spierdolić bardziej, to zaręczam, dało się, a jednak tego nie zrobiliśmy.
Z wielu jednak przyczyn najwygodniej będzie, jeśli całą odpowiedzialność weźmiemy na siebie. No więc to my musimy, a nie kto inny, my musimy przeprosić, no bo zajebaliśmy totalnie, nie nadzorowaliśmy tego w sposób właściwy. Zabrakło kontroli, zabrakło uderzenia pięścią w stół, zabrakło szybkiej reakcji. No i na sam koniec wyszliśmy na totalnych głupków, bo to nasz obowiązek jest sprawdzić, pod czym się podpisujemy, na czym widnieją nasze mordy, nasze podobizny, nasze wizerunki. Tego wszystkiego nie zrobiliśmy i musimy ponosić tego konsekwencje. Podsumowując, zawiniliśmy brakiem kontroli, brakiem nadzoru i podejściem pod tytułem zawsze działało, dlaczego teraz miałoby nie zadziałać? No zawsze coś tam działało, a tym razem nie zadziałało. W czwartek wieczorem wycofaliśmy ze sprzedaży te nieszczęsne szklanki z naklejkami. Zostały tylko szklanki sprzedawane na sztuki z takich naszych tacek, no ale to w nich już nie ma nic złego, po prostu zwykła szklanka, którą można sobie wziąć, jak ktoś potrzebuje. No i wstrzymaliśmy cały towar, który trafi za kilka miesięcy tak naprawdę dopiero do sklepów. Wycofaliśmy go, żeby przejrzeć, 3 razy się zastanowić, czy to jest na pewno to, czego szukamy, więc następne zatowarowanie to raczej koło września.
A może jednak życzyłby pan sobie koszuleczkę znanego klubu sygnowaną kanałem sportowym? Tak? Nie, nie, nie. Przepraszam.
Współpraca z Biedronką z założenia miała być dopełnieniem naszej działalności. Na zasadzie, że my reklamujemy Biedronkę i pokazujemy, zobaczcie, w Biedronce można kupić fajny towar, akurat na majówkę, a Biedronka w swoich sklepach, których jest przecież multum, reklamuje nas i pokazuje, zobaczcie, kanał sportowy to jest duże, coraz większe medium. I to wszystko się zgadza, to wszystko ma sens, w tym nie ma nic złego, tylko niestety musi to być odpowiednio jakościowe, żeby nikt nie musiał świecić oczami, no bo w tym momencie niestety wszyscy, ale to wszyscy świecą oczami. Więc my będziemy pojawiali się z różnymi towarami w różnych miejscach, będziemy sprzedawali różne towary, ale już nie takie, kiedy musimy się po prostu wstydzić. To już na pewno się nie powtórzy, co do tego mam stuprocentową, no 99% pewność. Więc jeszcze raz, jeśli to do tej pory odpowiednio nie wybrzmiało, przepraszam za ten numer. Jeśli te szklanki kupiła Weronika Rosati, to ją też przepraszam. Można nawet uznać, że właśnie przeprosiłem Weronikę Rosati. Gdybym miał wymienić rzeczy, które w zeszłym tygodniu były mniejszym obciachem niż szklanki kanału sportowego, no to wymieniłbym na przykład galę Royal Division, która trochę się odbyła, trochę się nie odbyła w czymś, co trochę Trochę było oktagonem, a trochę nie było. No w każdym razie to był mniejszy obciach, co już jest dużą rzeczą. Mniejszym obciachem było na przykład to, że Marcin Najman wystawił na sprzedaż NFT swojej ręki, którą nazwał ręką nokautującą. I wszyscy się zastanawiają, która to ręka jest tą nokautującą i czy on na pewno ją ujawnił do tej pory. No to też był mniejszy obciach niż ta nasza akcja. Nawet nowa część filmu 365 dni jest mniej obciachowa niż nasza akcja ze szklankami. W związku z tym związano mi ręce. Nie mogę wyśmiewać innych, gdyż muszę wyśmiewać siebie. To jest naprawdę dla mnie duży, bardzo duży ból. Nie mam o czym nagrać programu, no bo straciłem moralne prawo do krytykowania kogokolwiek za cokolwiek. A osobą odpowiedzialną za ten cały fuck up już się zajęliśmy.
Kurwa, Stano, no weź wypuść mnie stąd, Stano! Weź, Stano, proszę, wypuść, Stano!
Zamknij mordę!